Copy paste.
Aj! Tu jest ta. Mata.
Dwóch leży od mida, ale jeszcze jeden jest.
Z lewej. Dobrze. Podnieś. Ja ci kupię Guardiana, jak chcesz. Chyba że ty chcesz Guardianem.
Nie, spoko, spoko.
Dobra, to se graj.
A chcesz, to możemy to
Nie, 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 nie.
Ja mogę komuś, a nie, nie mogę.
wymienić, bo ja i tak mam kasę.
Możecie mi Vandala kupić po prostu.
To czekaj.
Już mam, już mam.
Spoko.
Spoko, i tak mamy kasę na całą ekipę, jak coś. Dobra, to już wiem, jak tu na nich wychodzić. Oni sobie się tam próbują skampić.
Jedna osoba cały czas wraca mi to jak teraz Sofy patrzy.
Tu cały czas wychyla, tu cały czas ta Reyna wychyla.
No dobra.
Tak.
Oślepiona, próbowała. Pizda jebana. No 8 HP ma.
Ode mnie dwóch.
Dobrze.
Nie, kur... Brawo.
Nice.
Ty kurwa pętę jebnąłeś.
Mhm.
Nice. Kurwa, dobrze, dobrze, dobrze.
Ale ta obrona to chyba YouTube co będzie, co?
No, jak tak ładnie prosisz.
Nie, no fajnie poszło.